W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Środki zaradcze na czas ostateczny. Według Marie-Julie Jahenny. Część szósta. Pamiętacie, że mówiliśmy o tym, że mamy być apostołami Świętej Miłości. To najważniejsza rzecz. Mamy chodzić w łasce uświęcającej, karmić się ciałem Jezusa, ale też być Jego apostołami, czyli być świadkami Bożej miłości. Bez tego wszystkie inne rzeczy są puste. Nic nie warte. Ale to już ustaliliśmy na samym początku. Mamy wszystkie jedzenie i zioła błogosławić, tak mówi Maryja. I chce nam też błogosławić. Dziękować i błogosławić. No i wymieniła Marie Julie Jahenny, dostała 4 rośliny. Głóg, bluszczyk kurdybanek, fiołek wonny i czwarta roślina. To jest lilia. Nazwa botaniczna Lilium Candidum. Inaczej jest oznaczana, nazywana jako lilia świętego Józefa, lilia Matki Bożej. Pamiętacie te figury Matki Bożej z lilią? No często w kościołach na święta Maryjne wystawia się właśnie tą białą lilię. Pamiętacie figury świętego Józefa znowu z tą białą lilią w ręku? Pamiętasz taką figurę? No właśnie. I ta lilia na czasy ostateczne symbolizująca czystość nabiera nowego wymiaru. Mamy być czyści. Ale też jako roślina Matka Boża przypisuje jej nowe znaczenie i nowe łaski, że daje tej lilii błogosławieństwo. I mówi o tym sam Pan Jezus do Marii Julie Jahenny. Mówi, że daję błogosławieństwo tej lilii, jakie dałem tym, którzy będą was chronili. Dokonam cudów i dokonam niesamowitych cudów dla moich wybranych na ziemi. A Najświętsza Maryja Dziewica 4 lutego 1937 roku powiedziała do Marii Julie Jahenny: Mali przyjaciele, nadajcie mi to imię, Matka Czystości, Lilia Nieskazitelnej Czystości. Udzielę wam wielu łask, dokonam nawet cudów, przywrócę zdrowie chorym dotknięciem tej pięknej lilii czystości. O małe dzieci ziemi, przyjdźcie do mojego serca, wzywajcie mnie, Matkę Bożą Liliową, Matkę Mocy, Matkę Cudów.
Z kolei nasz Pan Jezus Chrystus 18 lipca 1939 roku znowu o lilii powiedział do Marii Julie Jahenny: błogosławię lilię i daję im moc, aby ulżyły biednym cierpiącym. Czyli o lilii, jak widzicie, do Marii Julie Jahenny mówi i Maryja, i Jezus. Dwa serca. Mówią wspólnie to samo. Lilia, czystość, niewinność. Tą lilię błogosławi i Jezus, i Maryja. Nie wiem, czy wiecie, ale też zaglądnęłam sobie do tego, jakie właściwości w ogóle ma lilia, takie botaniczne, można by tak powiedzieć. Oprócz tego niebiańskiego zastosowania. No i lilia, zakonserwowane w alkoholu płatki lilii, stosowano się dawniej jako maści na rany, blizny, oparzenia i wszelkie rodzaje różnego zmiany skórne. A więc jest to również roślina o takich właściwościach. Tutaj jakby specjalnie przypomniana, że mamy w imię Jezusa, w imię Maryi, prosząc o łaskę Maryi, dotknąć chorego tą różą i wzywać Matki Bożej. Matki mocy, Matki cudów, Matki czystości, Matko Lilio czystości. Myślę, że myśląc o Lilii również powinniśmy wziąć pod uwagę własną czystość. Ile w nas jest Boga, jak bardzo jesteśmy czyści i nieskalani, żeby stanąć przed Jego obliczem. Czyści bez grzechów, wyspowiadani, żyjący dla Boga i z Nim, mającym Maryję za matkę. Czy rzeczywiście tak żyjemy? Zastanów się nad tym. Ja też się nad tym zastanawiam, patrząc na tą białą lilię. Matka Boża, Lilia, Matka mocy, Matka cudów. Jej niepokalane serce, tak czyste, które ma zatriumfować. I na ten cud triumfu, na ten czas triumfu niepokalanego serca właśnie czekamy. I Maria Julie Jahenny dostała taką czwartą roślinę. Białą lilię.
W tym wielkim poście, który przeżywamy, módlmy się do Jezusa i Maryi. Błagajmy Go o łaskę życia w czystości duszy i ciała, myśli, czystości rąk, czystości działania, czystości serca, intencji, czystości w wielu dziedzinach naszego życia, czystości w relacjach. Prośmy o uwolnienie z tego, co nas więzi, abyśmy byli czyści. Przez ręce Maryi prośmy Jezusa o to w tym wielkim poście, który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Amen.